No jeszcze chciałem Ci nagrać, pokazać, jaki tu babol jest, był zrobiony właśnie przez przypadek. Mówię, a odkręcę sobie, zobaczę, co mówiłem o napinaczu. To jest przykręcone, wiadomo, tak, co nie, tutaj do tego. Jest ten hydrauliczny, tam się wciska, zaraz go tam sobie zablokuję, wcisnę. Ale ten był tutaj i właśnie coś mnie zaniecierpliwiło, że koniec rolki jest jakiś dziwny, co nie? A tu jest taki babol, że to kurwa się nie rozjebało. Czeski błąd, tu jest podkładka, ale ta podkładka, jak zawsze pamiętam, ona jest, to jest włożone tak, bo ta śruba zawsze jest i ta podkładka powinna być tu. Bo mówię, że coś właśnie ten się giboczał się na ten. Więc ta podkładka, te dziady, które robiły to, nawet jest ślad tutaj, co nie? Tu jest od śruby, a tu jest od drugiej strony, była tu. I ten napinacz był za blisko bloku i tu nie dolegał normalnie, że to się chodziło, że to się nie rozwaliło. A co najgorsze, to ta śruba była dokręcona, ale ona parła cały czas w to miejsce, co nie? I mówię, kurna, jakoś lekko poszła, bo to powinno być dojebane. <laughs> I tylko na kawałku gwintu trzymała, co nie? Bo ona normalnie to ma wypust i wchodzi tak, a była na równo. Co nie? No tylko tyle chciałem pokazać. Dobrze, że to rozebrałem. Więc cały problem z rozrządem to już, znaczy z wymianą. No i takie się babole zdarzają właśnie, no. Dobra, pozdro.